Rozpoczęły się prace nad planem ogólnym, który określi kierunki rozwoju wspólnej przestrzeni w gminie Żyraków. Jak podkreśla Grzegorz Reguła, zastępca wójta, plan ogólny gminy to ważny dokument kształtujący zagospodarowanie terenów całej gminy i będzie miał realny wpływ na rozwój samorządu przez kolejne dziesięciolecia.
W czerwcu bieżącego roku Rada Gminy w Żyrakowie podjęła uchwałę o sporządzeniu planu ogólnego gminy Żyraków. Otóż jest to bardzo ważny dokument, nawet o charakterze strategicznym. Dokument ten będzie kształtował naszą przestrzeń publiczną przez kolejne długie lata. Dlatego bardzo nam zależy, aby mieszkańcy gminy, właściciele gruntów włączyli się w procedowanie tego ważnego dokumentu. Liczę na Państwa i wierzę, że tak będzie. Jest to o tyle ważne, że gmina będzie miała wyznaczone obszary, kierunki dalszego rozwoju. Będziemy wyznaczali obszary, czy to działań rolniczych, czy zabudowy jednorodzinnej, czy też lokowania się biznesu, czy też szeroko rozumianej deweloperki, która też budzi wiele kontrowersji wśród mieszkańców, szczególnie zabudowy jednorodzinnej, kiedy takie, tego typu inwestycje powstają na przykład w postaci zabudowy szeregowej wśród domów jednorodzinnych. Chcemy takich rzeczy uniknąć, chcemy uporządkować teren gminy pod względem urbanistycznym, dlatego ten dokument będzie obejmował cały teren gminy Żyraków. Chcielibyśmy, aby mieszkańcy włączyli się w ten proces poprzez składanie wniosków, gdzie będą mogli zgłaszać swoje przeznaczenie, które, które chcieliby wyznaczyć na, na swoich własnościach, na swoich działkach. Wnioski te można znaleźć na stronie Urzędu Gminy w Żyrakowie. Link do tej strony także można znaleźć na moim profilu facebookowym zastępca wójta gminy Żyraków. Bardzo Państwa do tego zachęcam. Jest to szybka i prosta procedura. Wnioski te można składać zarówno w, osobiście w Urzędzie Gminy w formie papierowej, można je składać także w formie elektronicznej poprzez e-mail bądź skrzynkę ePUAP. Drodzy Państwo, myślę, że chcielibyśmy, aby nasz samorząd rozwijał się w sposób szybki, aby był porządek w naszej przestrzeni publicznej, aby były projektowane nowe budynki czy nowe drogi. Bardzo nam na tym zależy, dlatego zapraszam serdecznie do składania tych wniosków. Myślę, że po przyjęciu tego planu ogólnego gminy Żyraków uchwałą Rady Gminy, myślę, że będziemy zarówno my samorządowcy, jak i, i Państwo mieli satysfakcję, że wspólnie stworzyliśmy dokument, który będzie służył nam przez kolejne długie lata.
Jesteś właścicielem działki? Masz wizję jej zagospodarowania? Podziel się swoimi pomysłami i aktywnie uczestnicz w kształtowaniu przyszłości. Termin składania wniosków mija trzydziestego października. Twój głos, Twoja gmina. Kształtujmy wspólnie Gminę Żyraków.
Formularz dostępny jest w siedzibie oraz na stronie Urzędu Gminy Żyraków.